Jak na przykład szybko chcę zobaczyć, jak daleko zachodzi twoja łysizna na głowie, to też sobie tylko wyciągam lornetkę.
Albo laski,
Nie wiem, jak panowie przede mną,
A tutaj pan pierwszy to przy okazji do Fire Department nie składał?
Dobra, wiesz co, bo ja tymi ludźmi muszę też się zająć, bo zaraz się będą...
Killer mu resztę powie.
Co jest?
<laughs> Nie wiem, killer chyba nie chciał słuchać to czego mówię.
Gdzie killer?
No mówię, no... Pies go zjadł.
Komendancie, bo ja na tablecie coś sprawdzałem.
Co sprawdzał?
No i? Powiedz, że nie wpisałeś komuś notatki.
I sprawdzałem, jak się mandaty wypisuje.
I komu dałeś? I ile?
Tam było najmniejszy, sprawdzałem.
No zobacz, gdzie jest killer, no?
Zabrały go służby?
Oj, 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 tak, zabrały.
O kurwa.
To ten.
Killer będzie wkurwiony.
To ten.
No, zwróciły go tak.
Tak, No.
Kurwa, zaczyna się. Wiedziałem, że te tablety, ta technologia. I dobra, jak na radiu powiedzieć?
Mięśniem M się my się mówi. Tak samo jak... Ale na jedynce muszę...
10-9?
10-9?
Działa.
A co ty powiedziałeś na radio? To kurwa tak się mówi? Czek poprawny się mówi.
To chyba był ZAKOLAK.
Tak, ZAKOLAK sprawdzał, czy czek poprawny.
Radio check?
4. Poprawny. Poprawny.
No elegancko. Słyszysz teraz wszystko?
Działa, zajebiście.
Jak będzie harmider, jak będziesz na przykład z kimś gadał, możesz sobie przejść na inną częstotliwość, tylko
54 zakończenie 38 powód do patrolu.
Mhm.
Kumasz, ten tablet to na razie bym zostawił, bo to w twoim przypadku to kurwa zaraz będzie pół miasta w pierdlu.
Możemy poćwiczyć jeszcze.
Bo to poćwiczymy kurwa na zatrzymanych, nie na mnie.
Dobra, dobra.
Kto tu wjechał kurwa?
O Jezus Maria.
Kto to wjechał kurwa? Kto to jest?
Porucznik uczył tego pana jeździć?
Kim pan jest? Halo?
Wreszcie miejsce na parkingu.
Dlaczego pan tu wjechałeś? Pijany kurwa.
O, miejsce parkingu.
Rączki!
Kurwa, pan mnie zostawi.
Pierdolił się na ten no.
Rączki dawaj! Co jest? Kurwa, rzuca się ty!
38 plus 1.
10,
Panowie,
Łokciem mnie uderzył.
Zaatakował cię, widziałem.
Łokciem mi zajebał.
Dawaj go,
53, 42, spotkanie z bezpiecznej służby.
Ale panowie, panowie, spokojnie, nie, Idziemy, idziemy.
Na razie.
Idziemy, idziemy, panowie.
Do zobaczenia.
Ale panowie, no widzę miejsce parkingowe wolne, żeby zaparkować, żeby się na mnie rzucać, no panowie.
Jego samochód jest w ogóle.
Jaki pijany. Jaki pijany.
Dawaj, dawaj, ZAKOLAK.
No przecież
Pierwszy
74.
gorzołą etanolem od niego.
76 na szpital z poszkodowanym.
Komórkę mu zostawić?
Nie. Jak będzie chciał skorzystać z prawa do telefonu, to tak.
Kurwa jebany złodzieju jebany.
Co ty powiedziałeś, kurwa?
9 na tych strzałach.
Złodzieju jebany.
Czysto.
Nie no, zajebie mu zaraz.
Spokojnie, ZAKOLAK.
Co złodzieju mnie będziesz od złodziejów?
68 prowadzę 80 za niebieskim
Weź mu zabierz na razie wszystko.
Zakolak.
sportowym samochodem, Popular Street.
Jedzenie mu brać też?
Zakola.
Nie, jedzenie zostaw. Pieniądze, jedzenie zostaw.
Jebany złodzieju, zostaw mi kurwa jedzenie, kurwa.
Prosto.
Szacunkiem, bo cię zaraz ukrócę.
Jebany.
Kierujemy się w stronę kasyna.
A, chuja sobie ukróć, kurwa.
Nie.
Pedofilu.
Wyjdź, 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 ZAKOLAK, bo tylko zabijesz zaraz.
Kurwa, najebać się jeszcze raz, najebać.
Kadet, wyjdź z tamtej celi.
Tak jest.
Wypierdalaj.
Jeszcze raz, jeszcze słowo powiedz.
O, jest lepiej.
Jeszcze jedno słowo, jak ci...
A zostanie zbawiona dusza twoja. Fu, kurwa.
O.
O,
Napluł na mnie.
No to pozwalam.
o, ty.
Obrona własna.
Nie widzę.
O ty kurwa! Leżeć kurwa! Gnoju. Uderzył mnie, teraz mi uderzył, kapelusz mi spadł.
No.
Nice. Dobre to było. I co teraz?
Na funkcjonariusza. Weź tam przygotuj McLean panu zarzuty.
Tak, ale na razie nie mam dowodu, więc nie jestem w stanie.
Kurwi bąk.
No to weź wyciągnij panu z kieszeni.
Dobra, moment, niech se poleży. Co jest?
Zajebał mi.
No widziałem, no.
Widział kapitan?
Widziałem.
Co teraz, cwaniaczku?
Kurwa, dobra to jest robota.
Panu tam na pewno w kieszeni ma.
Leci mi krew?
Trochę leci, ale nie mazgaj się. Twardy bo trzeba być.
Idę po kapelusz.
A nie miękki.
Przypierdolił mi, ty, nie spodziewałem się. No, kapitanie, my se tu rozmawiamy. Co tam z tamtym pijakiem?
No jak... A no do pierdla poszedł, chcieli go, kadeci by go, kurwa, chcieli go wypuścić, rozumiesz?
Co?
No nie, spokojnie, No właśnie dlatego ja poszedłem, powiedziałem, że nie ma takiej szansy.
Jak wypuścić? No nie, no nie, no jak? Pijany, kradzione auto, na teren komendy wtargnięcie, wyzywanie funkcjonariusza, łokciem na parkingu, później uderzył mnie w twarz, kilka...
Jeszcze ciebie chciał uderzył cię. No, Idzie do pierdla, spokojnie.
Nie no. A poszedł, a zeszliście mu trochę?
No trochę tak, ale nie za dużo.
Dobra. A ile?
O ile mu wychodziło 60 miesięcy? No to Tak, i 220 tysięcy.
60 wychodziło, no. Aha, dobra.
Okrętów, które tam jakby, jakby ktoś tam na mnie zasadził,
Przepraszam,
Tego miasta z tego względu, żeby
więc postanowiłem wrócić i jakby już tutaj.
rozwikłać sprawę, która działa się w Moskwie.
Killer.
Przeszła akurat na miasto.
Słyszysz mnie?
Masz coś do jedzenia może?
Kurwa jesteś.
Akurat Ruch oporu, który
Tutaj.
A tu.
akurat w Moskwie
Masz coś do jedzenia?
A gdzie ty, na czym ty, na radio gadasz?
miał polityczne sprawy akurat
Na której?
Tak, na trójce.
prezydenta akurat.
Ale ja nie jestem na trójce.
Rozwiązać jego kandydaturę.
A!
Teraz jest.
Dobra, myślę, że też na trójce jesteś.
Wejdź sobie wyjść na górę, tam jest ten, ja nie mam też nic, byś mi też chleba kupił. Tam jest na górze taki przed wejściem ten.
Dobra, ale na...
Halo?
W holu czy przed
No w holu, w holu.
Dobra, spoko, zaraz jestem. Dzięki.
Prawdopodobnie dla pana mówię mniej więcej, jestem doświadczony w walce.
Kupiłeś? Na górze, Przecież ty masz, kurwa, dał ci szef.
Masz gotówkę jakąś? Masz gotówkę jakąś?
Niestety muszę pana zasmucić jednak, bo z tego, co pan
Szczerze ci, kurwa, ty.
Wystarczający. Nie.
Tak powiem. Tylko nie na rapie, ale radiowozie.
Ja? Ja nie rozumiem, co nie mówisz.
Daj mi, ja będę z nim. Ja muszę znaleźć się na nim.
Ale mnie rozbolała głowa.
Niemiłego dnia. I się pan nie zraża oczywiście.
Oczywiście.
Zapraszam.
Komendancie.
Chwileczkę, chwileczkę, pani poczeka, Zakolak, wejdź.
Przepraszam.
Nie wysłałeś killera.
Bo tam mam ciężką robotę z killerem na dole. Możemy na chleb coś dostać? Bo killer jest głodny.
Jak na chleb dostałeś 250 tysięcy?
No ale to przecież jest na życie, tak?
Ale no chleb nie jest taki drogi.
Tutaj sobie do maszynki.
Ale tam masz automat.
Ale tam jest... Cena jest... Dwucyfrowa jest.
No a ile byś chciał?
Za moich czasów chleb tańszy był.
Ale w jakiej sytuacji?
Ale teraz zarabiasz dużo więcej.
Więcej?
No zobacz sobie bank.
Bo zazwyczaj ceny idą w górę, a pensje nie.
A u nas poszły pensje do góry.
Opis sytuacji, kiedy może pan użyć.
O, Szefie.
Zajdziesz w telefon.
Ja? A ja nie mam komórki.
W banku. A kurwa, no to cześć. A killer
Dobra, masz 25 tysięcy. I sobie kup co chcesz.
No.
Z tobą jest jak z moim synem.
Bardzo dziękuję.
Przychodzi i tylko pieniądze ciągnie.
Powiem panu tak, nie.
Szefie, ale jaką robotę żeśmy zrobili? Ja pierdolę. Menel nam wjechał na parking, alkoholik.
Zagraża panu
Pijany, autem kradzionym.
O, widzę, że brawurowa akcja policji.
Od razu go skułem na ziemię. On mi łokciem przypierdolił, ale jednak mam to jeszcze spokój ten stary.
Rzeczą jest to, żeby
No go wzięliśmy tu na dół. I afera. Jak pijany.
Staramy się
Wyzywał, zaatakował mnie, uderzył mnie, no ale... Później usnął chwilę, pospał, wyczeźwiał.
Oni nas obrażają, tak?
No i zaczął się przepraszać już tam, oczywiście. Klasyczny taki przykład. No ale posłaliśmy go, no. 5 razy obraza.
Cymbał dostałeś?
Dostałem. No okulary mi rozwalił mi, no. Dobrze, że te pieniądze ktoś sobie okulary kupię. W celi mi jeszcze przypierdolił.
Na chleb miały być te pieniądze.
No, a to na... Tak, faktycznie, to na okulary bym jeszcze prosił.
Wiedziałem, że tak będzie.
<laughs> Nie, dobra. Co za dużo to niezdrowo, tak?
O, ja tu już wypisywałem degradację.
<laughs> To chyba niżej się nie da. <laughs> No da się, no klapkę mógłbym być.
Jest kadet, słuchaj.
No.
A może tutaj, bo tak nie mogłeś się zdecydować na mundur, może ta kamizeleczka ci będzie pasowała.
Muszę lecieć, szefie. Było miło, ale tam na dole przesłuchujemy kandydata na policjanta, prawda?
Idźcie wykonywać ważną pracę policyjną.
Cześć pracy, służyć chronić.
Tak jest.
W Ameryce
I no. Zapraszam panią, przepraszam.
I to jest piękna sprawa.
Panie funkcjonariuszu.
Słucham.
A pan się rekrutacją zajmuje? O kurczę.
Ja nie. My teraz, znaczy w sumie trochę tak, ale na razie przesłuchujemy już jednego kandydata.
Dobra, to ja tu czekam.
Zaraz zawołamy. Pewne.
Okej.
Co się tak dzieje?
Tommy Weston.
Masakra.
Tommy Weston, tak. W razie problemów lepiej zadzwonić do Westona.
No, Same problemy tutaj, bo nie
Jak to mówią.
To niech pan się domyśla, no.
nie zabrać.
Nie, pan kombinuje, no.
Tak na logikę, no to...
Na logikę, dokładnie, no.
No, logika najważniejsza. No co, kadet na pewno nie dostaje broni, na pewno nie może sam prowadzić patroli.
Co ty robisz ZAKOLAK?
Chleba ci daję.
To nie mogłeś normalnie podać.
Nie umiem. Tak też
No. Są złodzieje, ale potem oddają.
Muszę podziękować.
Nie masz...
No kadet to... Kadet taki uczeń, nie?
To pan mówi,
Stażysta, tak nazwijmy sobie.
Nie dałeś mi nic.
Więc jakby kadet ma obowiązek nauki od oficerów.
Że mu kwiaty
Tutaj myślę, że oficer będzie dobrym nauczycielem.
Kadet generalnie tak, musi słuchać wyższego stopnia, tak?
Tak, zgadza się.
A dziękuję bardzo. Bo ja
Kadet nieodzywany się, niepytany się nie odzywa. Tak?
Tak.
1069 to do tego.
Kadet ma szanować swój mundur i swoje życie, tak?
I takie kody jak na przykład.
Tak.
A proszę mi powiedzieć, czy kadet może używać broni palnej?
Zgadza się. A to już mówiłem, że nie.
Nie wie.
Bo nie wiedziałem, gdzie to znaleźć.
Pan mówi, że nie.
No, bez przeszkolenia to tak, to bez przeszkolenia to tak raczej nie powinien.
Dałem ci.
Aha, no to ja sobie zapiszę, pan poczeka chwilę.
No ja chwilę byłem kadetem i mówię,
To dziękuję.
Smacznego.
Niom, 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 niom. Ale dobry ten chlebek.
Dobrze, zapisałem sobie.
Wie pan co? Powiem panu tak. Generalnie tak. Bo mówił pan, że jest pan w stanie ostro i normalnie porozmawiać z ludźmi, tak?
Do wezwania, tak?
Dokładnie jestem.
Już dziękuję, przepraszam, że czekam za suba, ale powiem wam, że się wkręciłem mocno.
Niech pan opierdoli
Tego Obok, ale
Dorian na armię?
No, a widzi pan innego?
dla mnie.
A to jest rozkaz.
Strój taki, ale nie serio.
O kurde, nie lubię tak bez podstawy, ale...
No dobrze, to nie widzi pan. No widzi pan.
Ale...
Nie, kadet wykonuje bez namysłu rozkazy wyższego stopnia.
Co mi teraz pan mówi?
Ja panu powiedziałem, jestem porucznikiem. Ja czegoś takiego nie toleruję. Kadet się nie zastanawia, kadet wykonuje rozkazy.
Chyba że panu każe skoczyć w ogień, no to może pan odmówić takiego rozkazu.
A to sobie
Dobrze, ma pan jeszcze jedną szansę. Proszę opierdolić tego oficera. Ale tak, żeby z kapci wyskoczył.
Panie oficerze, co to pan tutaj w ręce trzyma za pałę, latarkę? Niech pan tym nie świeci po ryjach nikomu.
Co ty pierdolisz?
Panie oficerze,
Latarkę se trzymam, tak o.
Pan poczekaj, ja go włączę tylko.
Schowaj latarkę, proszę schować latarkę, oficerze.
Nie, nie schowam.
Oficerze, proszę schować latarkę, po co tak pan trzyma ją?
Dobrze, dobrze, spokojnie, schowam.
A to może ja podam panu moją
No.
Proszę.
Teraz na tym komunikatorze. To...
Jak już pan stoi prosto, tutaj sierżant stoi, to tak nieładnie trzymać coś w rękach.
Tak pan dostanie wiadomość ode mnie, tam to...
Tak. Tak.
O, słyszałeś ZAKOLAK, co on do mnie powiedział?
Że nie wypada stać z czymś w ręku.
Nie. Sierżant powiedział.
A pan kapitan, o przepraszam.
Nie, przedstawiłem się panu, nie zapamiętał pan nawet takiej podstawowej rzeczy, proszę pana. Pamięta pan jak się...
Twarzy.
Tak? A jak... <laughs> Policjant musi mieć pamięć do wszystkiego, proszę pana. Jak się nazywam?
Albo notes, haha. Pan killer, to zapamiętałem.
A, stopień.
No i chuj.
No właśnie, dziękuję. Chyba skończyliśmy.
Oj. Nie udało się.
To następnym razem, spokojnie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Proszę się nie poddawać.
To może pan mi w międzyczasie
Może pan próbować.
Oh, I can hold you down.